Witam Was serdecznie i zapraszam na rozpakowanie kolejnego Cooler Mastera. Myśleliście, że powiem coolera, prawda? Założę się. Nie, CoolerMastera G sześćset pięćdziesiąt M, czyli zasilacz modularny właśnie od firmy CoolerMaster. Pudełko jest dość ciężkie, także zajrzymy sobie za chwilkę do środka i zobaczymy, jak to wygląda. Zapraszam. Krótki rzut okiem na opakowanie. Pozwoliłem sobie już zdjąć folię, żeby Wam tutaj nie szeleścić. Opakowanie dość proste, kolorów biało-czarnych. Na froncie mamy logo Cooler Mastera, zdjęcie produktu, jego nazwę, czyli G sześćset pięćdziesiąt M. M oznacza oczywiście modularność, czyli mamy tutaj do czynienia z zasilaczem częściowo modularnym. E, kompatybilny z Haswellem, czyli tutaj chodzi o stany uspienia C sześć, C siedem i również tutaj, e, obiekt trzy D zaprojektowany tak, aby zasilacz był bardziej efektywny. Z ważniejszych rzeczy osiemdziesiąt plus brąz, czyli mamy tutaj, e, sprawność na poziomie około dziewięć, osiemdziesiąt dziewięć procent, przepraszam. dwanaście woltów, to jest oczywiście linia pojedyncza i pięć lat gwarancji, dość sporo. Logo Cooler Mastera z tej strony i tutaj kilka informacji. Nie będę Wam omawiał tych, ponieważ tutaj omówię Wam tabliczkę znamionową i okablowanie później już jak wyjmiemy zasilacz sobie z opakowania. Natomiast tu z ciekawszych rzeczy mamy pokazane, jak zachowuje się, jak zachowują się obroty wentylatora podczas obciążenia. Także tak naprawdę do pięćdziesięciu procent obciążenia tego zasilacza obroty utrzymują się na około siedemset obrotów na minutę. Natomiast w momencie przekroczenia pięćdziesięciu procent idą one w górę do dwa tysiące sto. Oczywiście to jest linia zasilania wentylatora, czyli wiadomo, że jak wzrastają obroty wentylatora, wzrasta również jego zasilanie. I mamy krzywą tutaj pokazującą, jak wygląda sprawa sprawności. Najwyższa sprawność oczywiście osiągana jest na poziomie pięćdziesięciu procent, a później oczywiście wzro-, ze wzrostem naszego obciążenia spada również nam sprawność tego zasilacza. Tutaj podane są dwie linie, czyli tutaj dla dwieście trzydzieści woltów i dla stu piętnastu woltów. sto, o, co, co dziwnego, słuchajcie, myślałem, że sto piętnaście będzie miało lepszą efektywność. Okazuje się, że dwieście trzydzieści woltów ma lepszą efektywność aniżeli sto piętnaście. Myliłem się. Ok, nie o to chodzi. Słuchajcie, teraz tak, yy, otworzymy sobie opakowanie. O, nawet udało mi się. Instrukcja obsługi, czyli krótka ulotka z opisem właśnie linii, e, poszczególnych rozkładów linii na zasilaczu, jak podłączamy kable, jak są, e, poszczególne przewody w kablach poukładane, czy zamontowane, nie, poukładane, dobrze powiedziałem. Także tak to wygląda. Mamy torebkę z naszym okablowaniem modularnym i co mi się już podoba, to to, że mamy płaskie czarne kable. Wyjmijmy sobie je. Ja nie będę dokładnie teraz kabli Wam omawiał, bo będę robił recenzję oczywiście tego zasilacza. Także nie ma sensu, żebym tutaj wszystko, torebkę wyrzucimy, bo brzydko wygląda. Zobaczcie, kable płaskie, czarne. Chwali się, naprawdę się chwali. Tu, tutaj mamy kable SATA cztery sztuki, tutaj mamy trzy moleksy, kolejne cztery sztuki SATA i kolejne trzy moleksy, plus również floppy. Także kabli nie będę teraz omawiał, omówię je sobie na recenzji.
Kabel zasilający, znowu dostałem z polską wtyczką, znaczy europejską wtyczką, będę musiał użyć swojej. I tutaj mamy taki ala kartonik, jak po jajkach. Cztery śrubki czarne do przykręcenia zasilacza naszego do obudowy. Tutaj sobie teraz nasze opakowanie zdejmiemy ładnie. Zasilacz opakowany jest, znaczy zawinięty jest w folię bąbelkową. Także zabezpieczony jest dobrze w transporcie. I może zanim rozwiniemy sobie kable, zanim Wam je pokażę, to zrzucimy sobie okiem na zasilacz, będzie łatwiej mi to wszystko pokazać. Grill jest zintegrowany, jak widzicie, to jest z całą, z całą obudową zasilacza. Mamy sticker oczywiście gwarancyjny, także radzę go nie zrywać. Logo Cooler Mastera na środku, dwunastocentymetrowy wentylator. Z tyłu oczywiście włącznik, wyłącznik, wejście na kabel zasilający. Logo Cooler Mastera i nazwa zasilacza z tej strony, także jak położymy go w obudowie, zamontujemy go w ten sposób, będziemy mieli logo tak jak należy, a jak zamontujemy go do góry nogami, też można tak montować zasilacze w obudowie, również mamy logo w odpowiedniej tutaj pozycji umieszczone. I teraz tabliczka znamionowa. <clears throat> Jak mówiłem wcześniej, osiemdziesiąt plus brąz, sześćset pięćdziesiąt watów, jeżeli chodzi o moc tego zasilacza. Linia trzy i trzy wolta i pięć i pięć woltów to jest po dwadzieścia dwa ampery na obydwu tych liniach. Łączna obciążalność tych linii to jest sto dwadzieścia watów. Jedna linia dwunastowoltowa, pięćdziesiąt dwa ampery, dwa ampery, przepraszam, także naprawdę sporo. sześćset dwadzieścia cztery waty łączna obciążalność tej linii. Także tyle z ważniejszych rzeczy, jeżeli chodzi o tabliczkę znamionową. Farba nawet fajna, powiem Wam, to jest taki powder coating mi wygląda, dość porządny, nie rysuje się. I matowy, co się chwali. I teraz tutaj odbezpieczymy sobie kabelki. Mamy dołączone kable na stałe, a są to kable, już Wam mówię, oczywiście dwadzieścia cztery pin, tego kabla zawsze używamy, tak czy inaczej. Tutaj niestety już nie mamy, dziwna sprawa, nie mamy czarnych przewodów w tym kablu, a szkoda. Oplot prześwituje, także nie jest on jakiś super, widzę tutaj jakości. Mamy kabel jeden P C I Express sześć plus dwa, czyli dwa razy sześć plus dwa, dołączony do zasilacza na stałe. Drugi taki kabel, również sześć plus dwa i mamy na jednym kablu dwie końcówki, tak? Także tutaj zaoszczędzimy sobie troszkę miejsca w obudowie. I kabel E P S cztery plus cztery, czyli ośmiopinowy rozszczepiany do zasilania naszego procesora. Kable są dość długie, ale nie będę, mówię, dzisiaj omawiał żadnych z kabli konkretnie, szczegółowo, czyli długości i tak dalej, ponieważ nie ma to sensu. I tutaj mamy Cztery wejścia do podłączenia naszych kabli peryferyjnych. Również logo Cooler Mastera, wszystko jest opisane. Nie ma co tak naprawdę opisywać, ponieważ wszystko jest naprawdę bardzo proste. Mamy tylko jeden rodzaj końcówek do podłączenia, nie ma problemu. Tyle jeżeli chodzi o rozpakowanie dzisiejszego zasilacza. Ja postaram się jak szybko tylko mi się uda zrobić jego recenzję. Zobaczymy, jak się sprawdza. Jest dość ciężki, także jest dość ciężka jednostka. Co się chwali, naprawdę czuć go w ręku. Zobaczymy, czy jak się spisze, jeżeli chodzi o napięcia i testy na moim testbenchu. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, do następnego razu.